Trzeba mieć tą pasję, żeby coś takiego lubić. Samochody współczesne, plastik, tamte czasy to chrom, prawdziwa stal. No i przede wszystkim my lubimy zapach benzyny, ale jak jeszcze jest dwusuw, to ja mówię do żony, to są męskie perfumy <laughs> spaliny z dwusuwa.
Przyjechałem z Opola, tym oto Citroen Rosalia, rok produkcji 1934.
Już prawie stulatek.
Tak, 91. Przez większość życia jeździł po Paryżu.
Jest to pojazd marki DKW F94 z roku 1957. Jest to unikatowy pojazd, bo jeśli chodzi o właśnie F94, bardzo mało ich wychodziło.
Golf 76 roku. Jeżdżę z dziećmi sobie tam na jakieś zloty, na wycieczki. No, nie służy to na co dzień, wiadomo, tylko na weekendy, wyjazdy.
Przywiozłem ze sobą komarka, rok 68. O, bez dokumentów, ale jest oryginał, oryginał, co ciężko dzisiaj spotkać. Nie?
Jestem tak zainteresowana starym sprzętem, bo syn też się tym interesuje i ja tak przy nim się zainteresowałam.
Najbardziej to mi tak wpadło do gustu Simson MZ z motorowerów. Wiadomo, na wsi się kiedyś czymś jeździło.
Jeździłam, jeździłam, tak. I właśnie mówiłam, że myśmy mieli takie.